Witajcie na moim kanale jedzonko kropka p l. W dzisiejszym odcinku pokażę Wam, jak w prosty sposób za pomocą takiego oto prostego narzędzia przygotować arbuza, aby dzieciaki po prostu się nim zachwycały i sobie chrupały go prosto ze skórki. A więc lecimy! Wystarczy, że z całego tego arbuza powycinamy sobie kulki za pomocą tego narzędzia. A robi się to w bardzo prosty sposób i zostają nam takie półokrągłe jajeczka. Wykrojone przekładamy sobie tymczasowo do innej miseczki. Zobaczcie, już jest prawie cały wydrążony, ale pamiętajcie, że musimy go wydrążyć aż do tej zielonej skórki, czyli to resztę musimy jeszcze później sobie łyżką wybrać. Ile uda się kulek wyciąć, tyle uda się, a resztę łyżką aż do zielonej skórki. Zobaczcie, właśnie tak to ma wyglądać. Trzeba to ładnie wszystko wyskrobać. I zobaczcie, tak wygląda właśnie gotowa miska z arbuza z wydrążonym całym środkiem. Tu są gotowe kulki, a tu pozostały miąższ, który wykorzystam w następnym odcinku. Teraz wystarczy tylko przesypać wycięte kuleczki i zobaczcie, jak to genialnie wygląda. Możecie dodać również inne owoce, truskawki, maliny, jagody, borówki, co chcecie. Ja prezentuję Wam to w tej postaci. Smacznego!